Myśląc o potędze Rzymu, wyobrażamy sobie niepokonane legiony, precyzyjne rozkazy i żelazną dyscyplinę. Historia skrywa jednak mniej znaną stronę, momenty, w których ludy uważane za barbarzyńców, nie posiadające pisma, inżynierii ani waluty, odnosiły zwycięstwa. Jak? Nie brutalną siłą, ale przebiegłością, odwagą i nie do pomyślenia strategiami. W tym przewodniku odkryjesz siedem takich taktyk, które nie tylko zaskoczyły rzymskich generałów, ale także wyznaczyły historyczne punkty zwrotne. Od zdradliwych lasów po manipulację psychologiczną, od okrzyków wojennych po dyplomację plemienną, każda z tych strategii ujawnia niewygodną prawdę. Imperialną arogancję można przezwyciężyć inteligencją tych, którzy walczą o swoją ziemię. Zaczynamy od porażki, która wstrząsnęła Rzymem do głębi i na zawsze. W dziewiątym roku na erę trzy rzymskie legiony wkroczyły w głąb Germanii. Dowodzone przez Publiusza Kwinktiliusza Warusa wierzyły, że wypełniają misję administracyjną, a nie wojskową. Rzym był pewny swojej dominacji nad plemionami germańskimi. W końcu jednym z ich dowódców pomocniczych był Arminiusz, młody Germanin, wychowany w rzymskim stylu, obywatel cesarstwa i dowódca wojsk sojuszniczych. Warus nie wiedział, że Arminiusz poprzysiągł zemstę. Przez wiele dni Arminiusz przygotowywał idealną zasadzkę. Znając teren, poprowadził Rzymian przez gęsty, bagnisty las w stronę śmiertelnej pułapki. Las teutoburski, spowity mgłą i błotem, blokował wszelkie tradycyjne rzymskie szyki. Legiony przyzwyczajone do walki na otwartym polu były teraz zwarte w wąskich szeregach, narażone na ataki z krzaków i klifów. Plemiona germańskie, zjednoczone przez Arminiusza, rozpoczęły ataki z precyzją i zaciekłością. Nieustanny deszcz przemoczył ich tarcze. Drogi zamieniły się w błotniste pułapki, a wozy z zaopatrzeniem utknęły w martwym punkcie. Komunikacja między kohortami została przerwana. Według Tacyta i Kasjusza Diona masakra trwała trzy dni. Warus, zdając sobie sprawę z nieuchronnej porażki, wybrał samobójstwo zamiast wzięcia do niewoli. Rzym stracił trzy pełne legiony, siedemnasty, siedemnasty i dziewiętnasty, liczące około dwadzieścia tysięcy żołnierzy. Nigdy więcej nie wykorzystał tej liczby. Klęska była tak traumatyczna, że cesarz August, usłyszawszy tę wiadomość, podobno krzyknął: „Warusie, oddaj mi moje legiony!” wielokrotnie. Teutoburg był nie tylko klęską militarną, ale i lekcją strategii. Arminiusz zwyciężył dzięki temu, czego Rzymianie nienawidzili: lokalnej wiedzy, lojalności plemiennej i cierpliwości. Wiedział, że Rzym jest silny na otwartym polu, ale kruchy w cieniu lasów. Historia Teutoburga jest przykładem inteligentnego oporu przeciwko potężnym ciemiężycielom.
Jak w wielu innych przypadkach w historii Polski, znajomość terytorium i chwilowe zjednoczenie mniejszych sił odegrały kluczową rolę w walce z gigantami. Ale barbarzyńcy zwyciężyli nie tylko w lasach. Na dziesiątki lat przed pułapką teutoburską Rzym stawił czoła wrogowi, który nie potrzebował ani lasów, ani zasadzek, by siać postrach Cymbrom i Teutonom. Dwa plemiona germańskie, które szturmowały północne imperium nie dzięki zorganizowanej sile, lecz panice, jaką wywołały. Około sto trzynastego roku P N plemiona te masowo migrowały do południowej Europy, nie po to, by najechać, lecz by przetrwać. Uciekały przed powodziami i zmianami klimatycznymi w swoich ojczyznach, zabierając ze sobą kobiety, dzieci, bydło i koczowniczą kulturę zaciekłych wojowników. Jednak kiedy dotarły do rzymskich posiadłości, potraktowano je jak najeźdźców. Rezultatem była wojna. Wstrząs nastąpił z pełną siłą w sto pięćdziesiąt pięć w katastrofalnym bitwa pod Arausio w południowej Galii. Według relacji Plutarcha i źródeł zebranych przez Apiana, Cymbrzy i Teutoni stanęli naprzeciw dwóch armii rzymskich, dowodzonych przez Gnejusza Malliusza Maksymusa i Kwintusa Serwiliusza Cepiona, które nie były w stanie nawet ze sobą współpracować. Rezultat? Niemal całkowite unicestwienie sił rzymskich z ponad osiemdziesięciu tysięcy zabitych między żołnierzami a oddziałami pomocniczymi. Jedna z najgorszych porażek w historii republikanów. Niesamowite, że przygotowanie jedzenia było zaledwie pierwszym krokiem do stworzenia tych niezwyciężonych wojowników, prawda? Jeśli chcesz poznać wszystkie taktyki wojskowe, które przekształciły tę strategiczną dietę w zwycięstwa na polu bitwy, pobierz już teraz moją książkę cyfrową Sztuka wojny Armii Rzymskiej. Strategie i taktyki, które ukształtowały świat. Link w przypiętym komentarzu. Dostępnych jest tylko kilka egzemplarzy, ale tym, co naprawdę pokonało Rzymian, nie była sama brutalna siła. To był strach. Relacje opisują wojowników z rozczochranymi włosami, gęstymi brodami, wytatuowaną skórą i płonącymi oczami. Poruszali się falami, wydając rytualne okrzyki, które zdawały się pochodzić z innego świata. Wyglądali jak dzikusy, których najbardziej obawiały się legiony, i wykorzystywali to jako broń psychologiczną. To był marsz terroru. Rzymski generał Gajusz Mariusz, wezwany szybko do powstrzymania natarcia barbarzyńców po Arauzjuszu, musiał zreorganizować armię. Wyszkolił żołnierzy do długich marszów, wprowadził lżejszą broń i zniósł podziały polityczne wśród żołnierzy. Rzym rozumiał, że aby stawić czoła strachowi, trzeba być elastycznym. Cymbrowie i Teutoni nie pokonali Rzymu na dłuższą metę, zostali pokonani lata później przez Mariusza. Ale ich strategia zadziałała. Sparaliżowali wroga, zanim jeszcze walka się rozpoczęła. Stworzyli wroga, który wydawał się niezwyciężony, nawet gdy wcale taki nie był.
Badając ich taktykę, dostrzegamy echa tej wojny psychologicznej w różnych momentach historii. Wygląd, dźwięk, zachowanie – wszystko przekształciło się w narzędzie zastraszania. Gdy umysł wroga pęka, ciało podąża za nim, ale barbarzyńcy potrafili też być subtelni. W następnej historii zobaczymy, że największym błędem Rzymu było zaufanie tym, którzy mówili ich własnym językiem. Rzym szczycił się dyplomacją. Wolał podbijać najpierw traktatami, a dopiero później mieczem. Obywatelstwo rzymskie oferowano wodzom plemiennym w zamian za lojalność, tworząc lokalnych sojuszników, znających teren i dbających o porządek. Jednak to ślepe zaufanie stało się jedną z najpoważniejszych wad imperium, zwłaszcza gdy zostało wykorzystane przeciwko niemu. Najlepszym tego dowodem był Arminiusz. Zanim poprowadził zasadzkę pod Teutoburgiem, o której już mówiliśmy, uchodził za dobrego barbarzyńcę. Urodzony wśród Cherusków, otrzymał rzymskie wykształcenie, biegle władał łaciną, nosił tunikę i dowodził rycerzami pomocniczymi. Zdobył obywatelstwo i zaufanie Warusa, który traktował go niemal jak syna. Ale Arminiusz nigdy nie zapomniał o swoim pochodzeniu. A kiedy tylko nadarzyła się okazja, wykorzystał przeciwko niej całą swoją wiedzę zdobytą w Rzymie. Arminiusz nie był odosobniony. Inni barbarzyńscy przywódcy również potrafili manipulować Rzymem od wewnątrz. Na przykład w Panonii lokalni przywódcy wykorzystywali rzymskie obietnice, aby zdobyć zapasy, złoto i broń, tylko po to, by później się zbuntować, jak miało to miejsce podczas powstania panońskiego w latach sześćdziesiątych, które zmusiło Tyberiusza do mobilizacji prawie połowy zasobów wojskowych imperium, aby je powstrzymać. Ta strategia, infiltracja poprzez zaufanie, była potężniejsza niż wiele armii. Rzym wiedział, jak budować fortece, ale miał trudności z rozpoznaniem dobrze opowiedzianych kłamstw. Obecność sprzymierzonych plemion w armii stwarzała wewnętrzne ryzyko. Jak odróżnić prawdziwych sojuszników od szpiegów? Według Tacyta sam Senat zaczął nie ufać nawet generałom urodzonym poza Półwyspem Apenińskim. Innym uderzającym przykładem jest Marobodus, król Markomanów. Wykształcony w Rzymie, wydawał się lojalny. Jednak podczas gdy Rzym zmagał się z buntami na północy, Marobodus zorganizował potężną federację plemienną w Czechach, obecnie Czechy, z armiami wzorowanymi na rzymskim stylu. Negocjował nawet traktaty z cesarstwem, utrzymując pokój zbrojny i jednocześnie rozszerzając swoją władzę. Sama jego obecność zmusiła Rzym do utrzymywania legionów w gotowości na granicy. Ci mężczyźni zastosowali najbardziej subtelną strategię. Uczyli się od wroga i oszukiwali go w jego własnym języku. Udawali uległość, zdobywali dostęp, a następnie atakowali z precyzją. To sztuka niewidzialnej wojny, gdzie polem bitwy jest zaufanie, a klęska to zdrada. Ta taktyka infiltracji silnie rezonuje z polską kulturą, która przez wieki również stawiała czoła najeźdźcom z wątpliwymi sojuszami i zerwanymi paktami. Lekcja jest jasna. Wiedza o drugiej stronie może być najpotężniejszą bronią. Ale wróg nie zawsze atakował od środka. Czasami wygrywał czasem, cierpliwością i górami. Podczas gdy wiele ludów barbarzyńskich stosowało zasadzki lub wręcz furię, by stawić czoła Rzymowi, Dakowie wybrali inne podejście. Czas. Zamiast frontalnych starć przyjęli wojnę na wyniszczenie, wykorzystując górzyste ukształtowanie terenu dzisiejszej Rumunii. Ich wrogowie, nieświadomi tego, wkraczali na terytorium sprzyjające cierpliwym. Dakowie zamieszkiwali na północ od Dunaju, w krainie wąskich dolin i zalesionych gór. Ich stolica Sarmizegetusa była strategicznie położona wśród gór Oreśtie. Od pierwszego wieku P N C K Rzym uważał Daków za stałe zagrożenie, szczególnie ze względu na ich najazdy na prowincje Mezji i Panonii. Do pierwszego poważnego starcia doszło za panowania cesarza Domicjana w osiemdziesiątym piątym roku, gdy król Daków Decebalo najechał terytorium rzymskie i pokonał namiestnika Mezji. W odpowiedzi Domicjan wysłał wojska pod dowództwem Korneliusza Fuskusa, który poniósł klęskę w górskiej zasadzce, tracąc nawet sztandar legionu. Był to święty symbol zdobyty przez barbarzyńców. To było upokarzające. Nawet po zawarciu traktatów Dakowie nie zaprzestali oporu. Zamiast tego wzmacniali fortece, kopali tunele, gromadzili zapasy i czekali. Decebal wiedział, że nie będzie w stanie długo stawić czoła Rzymowi na otwartym polu, ale w górach to on był wodzem. Stosował taktykę partyzancką, sabotował mosty i przeprowadzał błyskawiczne ataki na odizolowane kolumny. Obciążenie fizyczne i psychiczne było tak intensywne, że Domicjan wolał płacić Decebalowi coroczną daninę, aby utrzymać pokój. Rzym płacił, aby uniknąć ataków. Cicha kapitulacja. Dopiero za Trajana między sto jeden a sto sześć roku naszej ery Rzym zdecydował się ostatecznie zmiażdżyć Daków. Wymagało to dwóch pełnych kampanii, dziesiątek tysięcy żołnierzy i budowy jednego z arcydzieł rzymskiej inżynierii wojskowej, most Trajana nad Dunajem, zaprojektowany przez Apollodora z Damaszku. Tylko w ten sposób legiony były w stanie przebić się przez naturalne umocnienia Dacji. Decebal stawiał opór do końca, zdając sobie sprawę, że zostanie schwytany, popełnił samobójstwo. Nawet po śmierci jego wpływ był ogromny. Kampanie dackie zostały uwiecznione w Kolumna Trajana w Rzymie. Kamienny pomnik, który paradoksalnie upamiętnia podbój, ale także upamiętnia opór. Strategia Decebala przywodzi na myśl wiele bitew stoczonych w historii Polski, gdzie wróg był silniejszy, ale miejscowa ludność znała każdy las, każde wzgórze, każdy słaby punkt. Nie zwyciężali szybko, ale dzięki wytrwałości. Nie wszystkie zwycięstwa przychodzą w otwartych bitwach, niektóre rodzą się w oczekiwaniu. A w następnej opowieści zobaczymy, jak proste, ufortyfikowane miasto stało się koszmarem samego Juliusza Cezara. Już w pięćdziesiątym drugim roku P N S N R Republika Rzymska postrzegała Juliusza Cezara jako bohatera wojennego. Po latach udanych kampanii w Galii wydawało się nieuniknione, że cały region znajdzie się pod panowaniem rzymskim. Jednak to właśnie w tym samym roku wyłonił się przywódca, który miał odmienić ten bieg wydarzeń – Wercyngetoryks, wódz Arwernów. Wykształcony częściowo pod wpływem Rzymu, Wercyngetoryks rozumiał, że jego jedyną szansą na pokonanie Cezara jest zjednoczenie plemion galijskich, coś, co rzadko wcześniej się udawało. I udało mu się. Jego strategia była jasna – unikać bezpośredniej walki i pozbawić Rzymian zaopatrzenia, paląc wioski i uprawy, aby uniemożliwić kontynuowanie kampanii. Kiedy Cezar zdecydował się zaatakować Gergowia, ufortyfikowana stolica Arwern na wzgórzu spodziewała się prostego oblężenia. Nie docenili jednak przeciwnika. Wercyngetoryks przekształcił miasto w naturalną fortecę, wzmacniając jego obronę murami, drewnianymi wieżami i magazynami żywności. Jego wzniesienie dawało brutalną przewagę. Rzymianie musieli atakować z góry. Cezar próbował podzielić i zmanipulować lokalne plemiona, aby osłabić Wercyngetoryksa, ale galijski wódz odpowiedział zasadzkami i szyfrowanymi wiadomościami między sojusznikami. Według Plutarchi samo konto Juliusz Cezar w De Bello Gallico sytuacja pogorszyła się, gdy rzymska próba pospiesznego zdobycia miasta zakończyła się niepowodzeniem. Wojska zostały odparte, straciły spójność i poniosły ciężkie straty. Było to bezpośrednie upokorzenie dla Cezara. W sumie Cezar stracił około siedemset elitarnych żołnierzy i czterdzieści sześć centurionów, kluczowych dowódców legionów. Klęska wstrząsnęła lokalnymi władzami. Po raz pierwszy barbarzyński generał nie tylko stawił opór, ale i pokonał Rzym w jego własnej specjalności. Oblężenie rzymski dowódca został zmuszony do odwrotu, co było bardzo rzadkim zjawiskiem w jego karierze. Geniusz Wercyngetoryksa polegał na odwróceniu pola bitwy. Zmienił pozycję obronną w atak pośredni. Zamiast czekać na okrążenie, zmusił Cezara do ujawnienia się i kiedy to zrobił, uderzył mocno. Taktyka ta nawiązuje do historycznych momentów, gdy mniejsze narody stawiały czoła potężnym imperiom, wykazując się sprytem i znajomością terenu. Podobnie jak średniowieczne twierdze Polski, które opierały się najazdom znacznie przekraczającym ich pozorną wytrzymałość, Gergowia dowiodła, że strategiczny wywiad może przeważyć nad liczebnością i prestiżem.
Ale walka Wercyngetoryksa na tym się nie skończyła. Wkrótce znów musiał stawić czoła Cezarowi, tym razem otoczony Alesia zanim to jednak nastąpi. Wracamy do Europy Wschodniej, gdzie oportunistyczny sojusz miał przynieść barbarzyńcom kolejne zwycięstwo nad Rzymem. W trzysta siedemdziesiątym szóstym roku Imperium Rzymskie wydawało się imponujące, ale wewnętrznie już wykazywało oznaki wyczerpania. Liczne granice, korupcja administracyjna i wrogowie pojawiali się ze wszystkich stron. Kiedy Goci, kiedy Rzymianie, naciskani przez Hunów w regionie Dunaju, zwrócili się o azyl na terytorium rzymskim, cesarz Walens dostrzegł szansę pozyskać ich jako sojuszników. Był to ruch dyplomatyczny, który ostatecznie doprowadził do katastrofy. Ponad sto tysięcy Gotów, w tym wojownicy, kobiety i dzieci, przeprawili się przez Dunaj z obietnicą schronienia. W zamian mieli osiedlić się jako federację i dostarczać żołnierzy dla armii rzymskiej. Jednak przyjęcie było katastrofalne. Lokalni namiestnicy szantażowali Gotów, pobierając opłaty za żywność i sprzedając psie mięso po wygórowanych cenach. Kiedy głód i przemoc stały się nie do zniesienia, Goci zbuntowali się. Ich przywódcą był Fritigerno, przebiegły dowódca, który znał rzymskie zwyczaje i doskonale wiedział, jak wykorzystać ich słabości. Zjednoczył rozproszone plemiona i przyciągnął germańskich dezerterów z armii rzymskiej, tworząc hybrydową, ale niezwykle skuteczną siłę. I nie zapomnijcie sięgnąć po książkę Sztuka wojny, strategie i taktyki, które ukształtowały świat. Ważne, żebyście ją kupili teraz, zanim skończą się jednostki. Odpowiedź Rzymian była powolna i niezorganizowana. W trzysta siedemdziesiątym ósmym roku Walens postanowił stawić im czoła w pobliżu miasta Adrianopolis w Tracji, dzisiejsze Edirne, Turcja, nie czekając na posiłki od zachodniego cesarza Gracjana. To był fatalny błąd. Bitwa rozpoczęła się od ataku Rzymian na ufortyfikowany obóz Gotów. Początkowo wydawało się, że mają przewagę, ale Walens nie wiedział, że Fritigern ukrył swoją kawalerię, około pięć tysięcy gotyckiej jeźdźców, za pobliskimi wzgórzami. W idealnym momencie wojownicy pojawili się niczym burza za armią rzymską. Drugi Ammianus Marcellinus, według jednego z ówczesnych kronikarzy, masakra była absolutna. Dwie trzecie rzymskiej armii zginęło. Sam cesarz Walens zniknął pośród chaosu i nigdy nie został odnaleziony. Niektóre relacje twierdzą, że spłonął żywcem w chacie, w której szukał schronienia. Adrianopolis był punktem zwrotnym. Po raz pierwszy rzymski cesarz poległ w walce z ludem barbarzyńskim. Było to coś więcej niż klęska militarna, dowód na to, jak Rzym uzależnił się od kruchych, źle zarządzanych i wysoce niestabilnych sojuszy.
Goci, którzy przybyli jako uchodźcy, pokazali, że sojusze oparte na oportunizmie i pogardzie mają swoje konsekwencje. Zwyciężyli nie tylko siłą, ale i strategią. Udawali uległość, zdobywali dostęp, badali wroga od wewnątrz i uderzali z niszczycielską precyzją. Ta historia rezonuje z momentami w historii Polski, kiedy wymuszone sojusze lub złamane obietnice doprowadziły do narodowych tragedii. Lekcja jest jasna. Nie da się negocjować z godnością, gdy brakuje szacunku. A w następnej turze zobaczymy, jak jeden z największych symboli Rzymu upadł przed barbarzyńcą, który był również generałem cesarstwa. Przez wieki Rzym wydawał się niezwyciężony. Nawet gdy jego legiony zostały pokonane daleko od stolicy, serce imperium pozostało nienaruszone. Aż do czterysta dziesiątego roku na erę mit ten upadł. Po raz pierwszy od osiemset lat Rzym został splądrowany przez armię obcą, a osobą odpowiedzialną nie był cesarz, lecz człowiek, który wcześniej pełnił funkcję generała Rzymu, Alaryk, król Wizygotów. Podobnie jak inni przywódcy barbarzyńców, Alaryk znał rzymski system od podszewki. Służył jako dowódca pomocniczy w kampaniach na Bałkanach i oczekiwał w zamian uznania i stabilnej pozycji w imperium. Jednak Rzym zignorował jego żądania. Upokorzony i odrzucony, postanowił wykorzystać swoją wiedzę, a Rzym zapłacił za tę arogancję. Kampania Alaryka nie rozpoczęła się od przemocy, lecz od presja strategiczna. Zamiast ruszyć bezpośrednio na stolicę, zablokował szlaki handlowe, oblegał ważne miasta i żądał złota, ziemi i tytułów. Między czterysta ósmym a czterysta dziesiątym rokiem Rzym cierpiał z powodu głodu, inflacji i strachu. Miasto nie było już stolicą cesarstwa, siedziba władzy przeniosła się do Rawenny, ale jego symboliczna wartość była ogromna. W szczytowym momencie kryzysu Senat rzymski zaakceptował nawet żądania Alaryka. Jednak cesarz Honoriusz, schroniwszy się w Rawennie, odmówił jakichkolwiek dalszych negocjacji. Alaryk zadał wówczas ostateczny cios. W nocy dwudziestego czwartego sierpnia czterysta dziesiątego roku Wizygoci wkroczyli do Rzymu, korzystając z pomocy rzymskich niewolników, którzy otworzyli bramy. Nie było żadnej epickiej bitwy. Nastąpił wewnętrzny upadek. Miasto zostało splądrowane przez trzy dni. Kościoły zostały oszczędzone, ale pałace, magazyny i skarby zostały skradzione. To był koniec pewnego cyklu. Drugi Augustyn z Hippony wielu chrześcijan postrzegało to wydarzenie jako karę boską. Inni, jak Jerome, napisali, że cały świat nagle się zawalił. Ale z militarnego punktu widzenia Alaryk nie zwyciężył rozlewem krwi. Zwyciężył cierpliwością, wiedzą logistyczną i głębokim zrozumieniem politycznych słabości imperium.
Alaryk zmarł wkrótce potem, w czterysta dziesiątym roku, przygotowując się do przeprawy do Afryki. Według legendy został pochowany wraz ze skarbami w korycie rzeki, którą Wizygoci tymczasowo zmienili, zabijając wszystkich niewolników odpowiedzialnych za pracę, aby utrzymać to miejsce w tajemnicy. Do dziś jego grobowiec nie został odnaleziony. Złupienie Rzymu przez Alaryka było czymś więcej niż aktem symbolicznym. Było okrutnym przyznaniem, że imperium nie jest już w stanie bronić się, nawet przed samym sobą. Przypominało, że imperia często upadają nie z powodu ataków zewnętrznych, ale z powodu wewnętrznych zaniedbań i zaniedbanych sojuszy. W historii Polski naznaczonej najazdami i oporem, narracja ta pokazuje, że siła militarna bez legitymacji politycznej i sprawiedliwości społecznej jest grząskim piaskiem. A teraz w następnym rozdziale zobaczymy, jak wszystkie te barbarzyńskie strategie ujawniają coś jeszcze głębszego. Wieczna lekcja wojny, adaptacji i przetrwania. Przez wieki ludy zwane barbarzyńcami były przez Rzymian określane jako dzikie, nieokrzesane i gorsze. W praktyce jednak dowiodły czegoś wręcz przeciwnego. Stawiły czoła największemu imperium starożytności, wykazując się inteligencją, kreatywnością i głęboką zdolnością adaptacji. I być może to jest najważniejsza lekcja ze wszystkich. Każda ze strategii przedstawionych do tej pory, zasadzki, manipulacja psychologiczna, infiltracja, długotrwały opór, zdradzieckie sojusze, presja logistyczna i ataki symboliczne, ujawnia pewien schemat. Ludy barbarzyńskie obserwowały, uczyły się i działały poza tym, czego od nich oczekiwano, zamiast próbować kopiować rzymski model, wykorzystali własne atuty, ukształtowanie terenu, mobilność, znajomość okolicy i przede wszystkim nieprzewidywalność. Arminiusz pokonał Rzym, udając lojalność i obserwując wroga od wewnątrz. Wercyngetoryks pokazało, że rzymska przewaga liczebna nie ma znaczenia w starciu z dobrze usytuowaną twierdzą i ludnością skłonną do poświęcenia się. Decebalo nauczał, że cierpliwość w połączeniu z górzystym terenem i walką partyzancką może wyczerpać nawet najbardziej zdyscyplinowaną armię. Alaryk w końcu pokazał, że prawdziwa siła leży w strategii, a nie tylko w mieczu. Źródła takie jak Tytus Liwiusz, Plutarch i Milczący. Pomóżcie nam zrozumieć, że te zwycięstwa nie były dziełem przypadku. Były wynikiem inteligencji politycznej, zrozumienia momentu historycznego i odwagi do działania poza normami. Wiele z tych narodów nie miało nawet sformalizowanego języka pisanego, ale opanowało sztukę wojny jako język żywy. Ten rodzaj oporu silnie rezonuje z historią Polski. Na przestrzeni wieków naród wielokrotnie stawiał czoła przeważającym siłom, militarnym i ekonomicznym, i przetrwał dzięki sprytowi, położeniu geograficznemu i odporności swoich ludzi. Od najazdów mongolskich po współczesne mocarstwa zwycięstwo rzadko przychodziło z brutalnej siły.
Przychodziło ze zdolnością do dostosować, jednoczenia się we właściwym czasie, poświęcania tego, co doraźne, by zachować to, co istotne. Rzym upadł nie tylko z powodu barbarzyńców, ale także dlatego, że nie potrafił zrozumieć otoczenia. Stał się sztywny, przewidywalny i arogancki. Pokonali go ci, którzy potrafili obserwować i zmieniać. Na wojnie, tak jak w życiu, zwycięstwo nie polega tylko na stawianiu oporu. Zrozumieć właściwy moment na działanie, wycofanie się, negocjacje lub atak. I przede wszystkim nie jest to akceptacja tego, że zasady dyktuje silniejszy. Zbliżając się do końca tej podróży, zbierzemy wszystkie te elementy w jednej końcowej refleksji. Czego te nieprawdopodobne zwycięstwa uczą nas o imperiach, władzy i przyszłości? Patrząc na upadek Cesarstwa Rzymskiego, często przypisuje się go czynnikom wewnętrznym, kryzysom gospodarczym, niestabilności politycznej, korupcji. I to wszystko prawda. Ale błędem byłoby ignorowanie istotnej roli ludów barbarzyńskich, nie tylko jako sprawców zniszczenia, ale także mistrzów adaptacji, oporu i strategii. W tym filmie ujawniono siedem taktyk, które stanowiły wyzwanie dla największego imperium starożytnego świata. Zasadzki takie jak As Arminiusza, który wykorzystał znajomość terenu i iluzję lojalności. O. Psychologiczny terror dos Cimbros et Teutoes, który używał wyglądu i dźwięku jako broni. Infiltracja przywódców takich jak Arminius i Maroboduo, który badał Rzym od wewnątrz. Długotrwały opór Daków, wykorzystując geografię i wojnę partyzancką. Strategia obronna Vercingetoryksa, co zamieniło oblężenie w pułapkę. Zaplanowana zdrada Gotów pod Adrianopolem, lekcja kruchych sojuszy, strategiczna cierpliwość Alaryka, co pokazało, że Rzym może upaść bez konieczności ataku siłą. Każde z tych zwycięstw uczy nas, że prawdziwa siła nie tkwi tylko w armiach i wysokich murach. Ona tkwi w zrozumienie chwili. Już czytanie wroga to wszystko wola oporu. Nawet gdy wszystko wydaje się stracone, ci ludzie nie mieli senatu, akweduktów ani szczegółowych map. Mieli jednak wizję. Rzym, pomimo całego swojego splendoru, ignorował otaczający go świat. Nie doceniał tych, którzy nie nosili tog. Mieszkających poza jego miastami nazywał dzikusami i zapłacił za to cenę. Najbardziej fascynujące jest to, że barbarzyńcy zwyciężyli nie poprzez naśladowanie Rzymu, ale być innym od niej złamali zasady gry i tym samym obnażyli kruchość imperium. Dziś w rzymskich księgach wspomina się ich jako złoczyńców, ale w praktyce byli pośrednicy tras historii, zmuszając świat do zmiany kierunku. Dziedzictwo tych ludów jest niewidoczne, ale obecne.
Ich zwycięstwa ukształtowały granice, obaliły systemy i utorowały drogę nowym kulturom, językom i formom rządów. Wielu z nich stało się założycielami nowożytnych narodów europejskich. W historii Polski ten duch inteligentnego oporu powtarza się raz po raz. Nie musisz być największy. Musisz bądź najbardziej uważny, najbardziej odporny i najbardziej wierny swojemu celowi. Kiedy ucisk wydaje się niezwyciężony, kreatywność i odwaga stają się śmiercionośną bronią. Więc ten film nie dotyczy tylko przeszłości. To lekcja, jak myśleć strategicznie w czasach kryzysu, o jak małe czyny mogą zniszczyć gigantyczne konstrukcje i około jak historia jest kształtowana przez nieprawdopodobne zdarzenia. I pamiętajcie, że kiedykolwiek zechcecie dowiedzieć się więcej o starożytnym Rzymie, wystarczy sięgnąć po jego książkę Sztuka wojny, strategie i taktyki, które ukształtowały świat. Link znajduje się w przypiętym komentarzu.